I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot.
Następną grą, którą zagramy, będą trupy. E, w tej grze potrzebuję od was jako sugestii. E, wy, będziemy przedstawiać tutaj na scenie wyciętą scenę z filmu i od was potrzebuję tytułu tego filmu.
Limonada. Amelinium! Amelinium! Titanic! Tego nie pomaluję. Amelinium!
Amelinium. Film zatytułowany Amelinium. Eee, co się będzie działo na scenie? Na scenie mamy taką sytuację, że kręcimy ten film pod tytułem Amelinium, z tym, że dwójka z aktorów umarła w trakcie kręcenia filmu na planie i Grzesiek będzie musiał za nich nadrabiać. Eee, później do scenki wejdzie Agata dodatkowo, ona również umrze i Grzesiek będzie musiał sobie poradzić z animowaniem naraz trzech trupów.
Amelinium.
Amelinium. Trzy, dwa, jeden.
Brzdęk, brzdęk, brzdęk. Cóż to takiego? Tup, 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 tup już. Co tam takiego masz? Jakiś nieznany mi metal. Pokaż. Patrz. Faktycznie.
Słuchajcie, to jest amelinium, tego nie pomalujecie.
Amelinium. Więc tak się nazywa ten rzadki metal. Dokładnie tak. Ale skoro my nie znamy tego metalu, to skąd ty wiesz? Właśnie. Ha, ha, ha! To ja zakopałam tutaj wszystkie minerały, żebyście wy mogli je potem wykopać. Ale po co? No właśnie, po co? Żebyście wy, kiedy będziecie zajęci wykopywaniem amelinium, ja będę kopać złoto, które było pod waszymi nogami, o tu. Brzdęk, brzdęk. Więc to był twój chytry plan. Patrz, a my głupie patrzyliśmy cały czas wprost, nigdy pod nogi. Ej, ty. Co?
Nintendo.
Co to w ogóle za nazwa? Amelinium. Ha! Ten metal jest zrobiony z dzieci, które mają na, na imię Amelia.
I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot.